Dzień dobry, cześć Wam wszystkim. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, bo nie ma weekendu, a w środku tygodnia. Ale z racji tego, że <laughs> kupiłem sobie nową lampkę do aparatu, która mi tutaj oświetla to wszystko, postanowiłem, że ją przetestuję i zrobię sobie parę nimfek albo muszek. No i przy okazji coś nagram. Coś tam zawsze będzie nowego na kanale. Dzisiaj postanowiłem, że zrobię sobie coś takiego prostego. Coś, co na pewno się przyda każdemu. Haczyk to jest ten yy, do hiku, rozmiar dziesięć z tego co pamiętam. Bardzo prosta, tu również nimfka, kilka rzeczy tylko potrzebnych. Yy, główka, czarny mat trzy i pół, bez dociążenia, na spokojną wodę. Ja sobie zawsze na początku sprawdzam, czy główka mi się nie rusza. Nie wiem dlaczego tak robię, nie lubię jak mi się ta główka rusza, jak zawinę, nawinę za mało nici. Może takie jakieś moje dziwne przyzwyczajenie. Po prostu mi to przeszkadza. Ogonek sobie zrobimy. Tutaj jest kapka tego kury najprawdopodobniej. Troszeczkę, kilka promieni. Dosłownie coś takiego na sam koniec. No. O, i okej. Ogonek idealny. Teraz na przewijkę sobie zobaczcie, w jakim stanie mój drucik jest. Taki różowy drucik. Gdzieś tam mi się rozwiązał i, i teraz nie wiem, gdzie jest początek i tak biorę, gdzie mi się utnie. Nie jest to za dobre rozwiązanie, ale no trudno. Nie chce mi się szukać nigdy początku tego drutu. Drucik fajny w kolorze takim fajny pink. Ja sobie go montuję tak po całości. O, jeszcze, ok. No i teraz z tej nici naszej głównej robimy sobie stożek. Czyli standardowa procedura. Tak, żeby ten stożek był w miarę widoczny.
I jak już mamy w miarę widoczny stożek, to lecimy sobie z tą różową owijką. Owijamy dosyć często, bo ten różowy kolor na tej czarnej nici ładnie kontrastuje i dużo lepiej ta nimfka się prezentuje. Przynajmniej mi się tak podoba. Ostatnio pod moim filmem, co mnie bardzo cieszy. Pozdrawiam pana Piotra, w sumie nie znamy się, ale pan Piotr mi napisał, że czemu ja umieszczam tak haczyk, że to jest źle, że czubek haka mi nie wystaje. Tak lubię, po prostu tak lubię. Tak sobie go wsadzam i nic na to nie zrobię. I guzik mnie to obchodzi, czy to jest dobrze, czy to jest niedobrze. Po prostu tak sobie robię. I pewnie tak będę robił dalej. Jak widać. I teraz tak, ja sobie tutaj delikatnie zawiążę, bo będę tutaj robił kołnierzyk z dubbingu, ale do tego dubbingu weźmiemy sobie do zamocowania, o, trochę za mocno zajechałem, inny kolor nici. Dlaczego zmieniłem kolor nici? Z tego względu, że jakbym robił czarną nicią dalej, a będę chciał dać jasny różowy dubbing, to w momencie, gdy zrobiłbym cokolwiek tam źle, jakiśkolwiek prześwit by był, to czarną nić byłoby widać, a różową już niekoniecznie. Dlatego wolę dać różową nitkę. Oj, za dużo tego dubbingu dałem i za gruby trochę. Muszę troszeczkę zabrać jeszcze raz na winę. Także dużo łatwiej się robi nicią zbliżoną do koloru dubbingu. Nie widać ewentualnej nici przy właśnie takim tutaj końcowym wiązaniu. Za dużo dałem tego dubbingu, ale trudno. Też nie jest źle. I ten węzełek na końcu. Jeszcze jeden można sobie zrobić dla pewności.
No jak słyszycie, zmywarka mi się włączyła. Super. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale zobaczcie teraz, jak jest nitka pod kolor dubbingu albo bardzo zbliżona do tego koloru, to robi taki jeszcze minimalny, fajny kontrast do tego wszystkiego. I dużo lepiej się to prezentuje, przynajmniej jak dla mnie, nie wiem jak dla Was. Także prosta, fajna, na moją kwisę, skuteczna nimfka. U nas praktycznie wszystko, co jest w odcieniu różowego, fioletowego, to jest w sezonie <laughs> skuteczne. Także chłopaki, do dzieła. Nie przejmujcie się negatywnymi komentarzami. Zawsze takie będą. Im szybciej zaczniecie być na to odporni, tym szybciej dla Was. Pozdrowionka i mam nadzieję do zobaczyska w sobotę rano w następnym odcinku.